Cześć, jestem na parkingu przy autostradzie. Dzisiaj jedziemy do Heidelbergu zrobić zdjęcia. Zaczynamy. Jest niedziela, pracująca niedziela. Dzisiaj robiłem zdjęcia dla Lieferando, czyli takiego dostawcy jedzenia z restauracji tutaj na terenie Niemiec. Właśnie skończyłem dosłownie pół godziny temu jedną sesję w Wiesbaden. Kolejną mam w okolicach Heidelbergu, także pomyślałem, że jest świetna okazja, żeby pojechać tam i nagrać film. Szczerze mówiąc, nie mam dokładnego planu, co będę fotografował. Na pewno Stare Miasto, okolice mostu. Na razie niebo jest takie trochę brzydkie, zachmurzone, ale zapowiada się, że potem prawdopodobnie pojawi się trochę słońca. Także mam nadzieję, że fajne zdjęcia takie podróżnicze właśnie w Heidelbergu uda mi się dzisiaj zrobić. Ok, jedziemy dalej. W Heidelbergu jestem może już 10. raz, ale pierwszy raz trafiliśmy tutaj. Nazwę wyświetlę na dole, bo oczywiście zapomniałem. Jest to taki duży amfiteatr na wzgórzu. Tak naprawdę jest ogromny. Spodziewałem się, że będzie po prostu spory, a jest naprawdę wielki. Powoli zbieram się do klienta, jeszcze tylko zanim stąd wyjedziemy, wezmę drugi obiektyw. No i dzisiaj wyjątkowo odgrzebałem w szufladzie Sigma 56mm 1.4. Zobaczymy jakieś zdjęcia detali, może tutaj coś ciekawego wypatrzę. Szczerze mówiąc, nie bardzo mam pomysł, ale zawsze kiedy już mam obiektyw założony na aparat, aparat przy oku, zawsze coś ciekawego się trafi. Drugi klient, że tak powiem, załatwiony. Także jesteśmy w Heidelbergu. No niestety pogoda jest bardzo niefajna. Tak naprawdę absolutnie nie mam pomysłu. Pokręcimy się po Starym Mieście, pójdziemy na właśnie w okolicy tego sławnego, fajnego mostu. No i przez cały czas będę robił zdjęcia, oby tylko nie padało. Ruszamy się powoli w stronę mostu, tak jak powiedziałem wcześniej, ale tutaj za mną znalazłem już fajny kadr, czekam tylko, aż przyjadą auta, dlatego że mamy tutaj właśnie wyjazd z parkingu i cały czas ktoś jedzie. Dobra, ten zaraz pojedzie. I właśnie tutaj jest to, co lubię w takiej fotografii miejskiej, dużo warstw. Czyli mam jeden budynek, drugi, z tyłu wieża, z przodu te drzewo, pionowy kadr, bęk, zrobione. Idziemy dalej.
Wait up just a minute now. What are you doing to me? Hold on, I'm awake, dreaming somehow.
What are you doing to me? Wait a second, take it slow.
Jesteśmy na moście. No i tak jak się spodziewałem, przy tym obiektywie 56 mm jest trochę za wąsko, nawet przy pionowych kadrach ciężko zmieścić mi całą tą bramę, dlatego robiłem też panoramę, czyli parę zdjęć pionowych, dzięki czemu mogę to potem złożyć na przykład w Photoshopie czy w Lightroomie, a podczas spaceru po mieście nie muszę cały czas zmieniać obiektywu. Myślę, że takie rozwiązanie też jest całkiem wygodne. No a plusem tego obiektywu jest oczywiście to, że na przykład tak jak tutaj zamek, mogę bardzo wygodnie sobie cały zamek fajnie objąć.
Wait a second, don't you know? You're messing with my sense of time.
Tak jak się spodziewałem, zdjęcia z obiektywem 56 mm są nieco trudne, dlatego że czasami jest po prostu zbyt wąsko, ale to, co bardzo fajnie wygląda, to pionowe kadry właśnie w takich uliczkach jak tutaj, kiedy na końcu jest właśnie coś ciekawego. Tutaj mamy ten fajny żółty dom i myślę, że takie zdjęcia wychodzą świetnie, a dodatkowo właśnie przy f1.4 ten pierwszy plan będzie delikatnie rozmyty, także myślę, że bardzo fajnie będzie to wyglądało. Robi się naprawdę zimno, także powoli się zbieramy. Na koniec wrzucę Wam jeszcze kilka zdjęć. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Myślę, że trochę <laughs> chaotyczny, szczerze mówiąc. Oczywiście zapraszam do subskrybowania kanału. Napiszcie w komentarzach, co myślicie o takim po prostu spacerze po mieście z aparatem, czy takie filmy są również dla Was ciekawe. I oczywiście, jak zawsze, widzimy się za tydzień. Cześć!
You are always on my mind, all the time. You're always on my mind, all the time.